Marta Szymik, witam serdecznie w Miejskim Programie Informacyjnym. Zobaczmy, co dziś w programie. Relacja ze spotkań w rybnickich dzielnicach, turniej Plaża Open oraz trzeci powiatowy przegląd twórczości regionalnej od przedszkolaka do Ślązaka. W dniach od dziesiątego do trzynastego lipca tego roku odbędzie się w Rybniku impreza sportowa rangi Mistrzostw Polski. Plaża Open to turniej siatkówki plażowej, którego współorganizatorem jest miasto Rybnik. trzydziestego pierwszego marca w magistracie odbyła się konferencja prasowa poświęcona organizacji tej jednej z największych imprez sportowych w Polsce. W spotkaniu wziął udział prezydent miasta Adam Fudali, Mariusz Prudel, rybnicki siatkarz olimpijczyk, Marcin Strządała, dyrektor projektu Plaża Open oraz Marcin Prus, dyrektor sportowy, były siatkarz i wielokrotny reprezentant Polski.
Jest to cykl Plaży Open, który pomysł, którego pomysł zrodził się w głowie głównego organizatora Marcina Strządały pięć lat temu. Na początku formuła tego była bardzo otwarta i formuła miała za zadanie popularyzować siatkówkę. Natomiast siatkówka już tak mocno jest popularna, że trzeba było przerodzić to w profesjonalne rozgrywki. I w tym roku właśnie te rozgrywki będą w ramach turniejów Mistrzostw Polski. Rybnik jest jednym z sześciu miast, w którym będą brały udział różne drużyny, które będą walczyły właśnie o, o złote medale.
Turniej Plaża Open rozpocznie się w Kętach. Obok Rybnika sportowych emocji związanych z siatkówką plażową nie zabraknie w tym roku również między innymi w Cieszynie czy Łodzi. Turniej Plaża Open cieszy się sporym zainteresowaniem, chętnie biorą w nim udział najlepsi siatkarze w Polsce.
W zeszłym roku tak było, że, że gościliśmy najlepsze pary w Polsce w naszym cyklu Plaża Open w ramach Mistrzostw Polski i, i myślę, że, że tak będzie, bo ważnym aspektem naszego turnieju też Plaża Open jest to, że nie koliduje to z żadnym innym turniejem.
O wysokim poziomie imprezy mówił również Mariusz Prudel.
Ten turniej robi się coraz bardziej, cieszy coraz lepszą renomą i coraz lepsi zawodnicy przyjeżdżają, także na pewno idzie to wszystko do przodu.
Przedsięwzięcie Plaża Open poprzedzone będzie ogólnopolską kampanią promocyjną. Jak podkreśla prezydent miasta Rybnika Adam Fudali, Plaża Open to impreza, która z pewnością umocni pozycję Rybnika na sportowej mapie kraju.
Kolejna świetna promocja naszego miasta. Za niedługo będzie koncert, teraz impreza sportowa połączona z możliwością pooglądania i skorzystania z zmodernizowanego kąpieliska Ruda. Obok mamy zmodernizowany stadion lekkoatletyczny. No, czyli pokazujemy tą bazę sportową, to co Na co przez wiele lat stawialiśmy w mieście, czyli na stworzenie warunków, żeby mieszkańcy Rybnika, młodzi rybniczanie, młodzież miała gdzie po zajęciach lekcyjnych uprawiać sport, rekreację.
Turniej rozgrywany będzie na trzech boiskach do siatkówki plażowej na terenie zmodernizowanego kąpieliska Ruda. Remont obiektu rozpoczął się w zeszłym roku. Prace powinny zakończyć się pod koniec maja. Zakres robót obejmuje montaż nowych niecek basenowych, wykonanie plaży wokół obiektu, nowych boisk do gry w piłkę nożną, koszykówkę i siatkówkę. Wykonane zostanie również oświetlenie, ogrodzenie, zamontowane zostaną stałe parasole oraz dwie widownie. Zmaganiom siatkarzy plażowych towarzyszyć będą liczne atrakcje oraz imprezy dodatkowe, między innymi warsztaty siatkarskie dla najmłodszych prowadzone przez reprezentantów Polski w tej dziedzinie. Turnieje finałowe, które odbędą się trzynastego lipca, transmitowane będą na żywo przez T V P Sport. W sierpniu zeszłego roku przeprowadzono w Rybniku badania archeologiczne na terenie Parku Miejskiego imienia Świętego Jana Sarkandra przy ulicy Gliwickiej, gdzie dziś istnieje kościółek akademicki pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny. Badania w Rybniku prowadziła grupa studentów pod czujnym okiem doktora Artura Różańskiego z Instytutu Prahistorii Uniwersytetu Adama Mickiewicza w Poznaniu. To, co udało się ustalić już po zakończeniu prac archeologicznych, można było usłyszeć na specjalnym spotkaniu, które odbyło się w Rybnickim Muzeum dwudziestego siódmego marca tego roku. Zaprezentowano wówczas między innymi wyniki z przeprowadzonych badań na Wzgórzu Akademickim. A co udało się w zeszłym roku wykopać badaczom?
Są to przede wszystkim eksponaty bardzo małe, nieliczne, bo kilka monet, kilka krzyżyków. Przy okazji dowiedzieliśmy się kilka nowych szczegółów dotyczących pochówków. Troszeczkę naczyń, właściwie szczątków tylko i wyłącznie skorup naczyń późnośredniowiecznych, najstarsze datowane na trzynasty wiek wstępnie. I w zasadzie to jest tak na dobrą sprawę wszystko, plus oczywiście dokumentacja.
Jak podkreśla Artur Różański, badania miały w założeniu pewne cele. Przede wszystkim chodziło o pozyskanie informacji na temat gotyckiego kościoła piętnastowiecznego, który istniał w tym miejscu kiedyś.
Znaleźliśmy póki co też w głównej mierze ślady po, po fundamentach, ponieważ w ogromnej części po rozebraniu tego kościoła cegła trafiła na budowę kościoła, który stoi za moimi plecami, czyli kościoła Matki Boskiej Bolesnej. Natomiast, e, natomiast e, wykorzystano wszystko, co się da do tej budowy, w związku z czym my w trakcie naszych badań nie znaleźliśmy żadnej całej e, cegły, ponieważ wszystko, co się nadawało, tak jak powiedziałem, zostało wykorzystane do tej budowy.
Archeolodzy poszukiwali również informacji na temat kościoła z trzynastego wieku, który prawdopodobnie znajdował się w tym miejscu. Niestety tutaj badania nie przyniosły tak dobrych efektów. Jednak grupa archeologów nie poddaje się i swoje badania na Wzgórzu Akademickim w Rybniku będzie jeszcze kontynuować. To, co jednak udało się do tej pory znaleźć, zostanie wystawione w Rybnickim Muzeum.
Na pewno te monety, te szczątki pochówków. Oczywiście tylko te przedmioty metalowe o charakterze religijnym, czyli krzyże, krzyżyki. No i oczywiście troszeczkę tej ceramiki. Być może, że materiał ilustracyjny, zdjęciowy będzie często może nawet bardziej istotnym elementem niż same wykopane znaleziska.
Jak podkreślali archeolodzy, najbardziej istotnym elementem przeprowadzonych badań jest jednak wiedza o dawnych dziejach Rybnika i ludziach, którzy kiedyś tu mieszkali. dwudziestego siódmego marca w rybnickim magistracie dwadzieścia dwie pary świętowały jubileusz pięćdziesięciolecia pożycia małżeńskiego. Podczas spotkania zastępca prezydenta miasta Rybnika Joanna Kryszczyszyn wręczyła jubilatom medale prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej za długoletnie pożycie małżeńskie, listy gratulacyjne oraz upominki. Małżonkowie nie kryli wzruszenia, nie zabrakło również rozmów i cennych rad, zwłaszcza dla młodych małżeństw.
Nie jest to ciężko, jak się Nie, jak się jeden drugiego szanuje.
Nie. Nie jest ciężko.
Idealnie w związku jednak nigdy nie jest, a czasami nawet trzeba się pokłócić, przyznają małżonkowie.
Bez miłości, no. Bez złości ma miłości, no trochę trzeba, nie?
Podczas spotkania w Rybnickim Urzędzie Miasta nie zabrakło również poczęstunku, dobrej muzyki oraz pamiątkowych zdjęć. W Domu Kultury w Chwałowicach odbył się trzeci powiatowy przegląd twórczości regionalnej od przedszkolaka do Ślązaka. W tym roku myślą przewodnią imprezy było zdrowie i bezpieczeństwo dzieci. Organizatorzy spotkania, czyli przedszkole numer trzynaście z Rybnika, co roku podkreślają, jak ważna jest tradycja, jej kultywowanie jest głównym celem przeglądu.
Kultywowanie przede wszystkim tradycji regionalnych. E, mieszkamy na Śląsku, także jest to właśnie ważnym elementem naszej kultury. E, gwara śląska, śląskie stroje, to wszystko, co Państwo widzicie, e, właśnie pozwala też promować nasz region i naszą kulturę.
W tym roku w przeglądzie zaprezentowało się pięć przedszkoli z regionu. Dzieci przygotowały w Gwarze Śląskiej różnego rodzaju występy. Publiczność mogła podziwiać przedstawienia teatralne, nie zabrakło również piosenek i krótkich prezentacji tanecznych. Wszystkie scenki kręciły się jednak wokół tematyki zdrowia i bezpieczeństwa. Dzieci z występów były jak najbardziej zadowolone, bo jak się okazało, przedszkolaki lubią prezentować się na scenie.
Można śpiewać, można pokazać to, co się umie.
W programie spotkania nie zabrakło również niespodzianek. Przed maluchami wystąpiły między innymi panie z koła gospodyń wiejskich z Jankowic. Przegląd objęty został honorowym patronatem prezydenta miasta Rybnika Adama Fudalego. Tegoroczny cykl spotkań w rybnickich dzielnicach powoli dobiega końca. pierwszego kwietnia odbyło się spotkanie w dzielnicy Rybnik-Północ. Mieszkańcy wysłuchali rocznego sprawozdania oraz wystąpień władz miasta.
Są sprawy kosmetyczne ważne, gdzieś kawałek chodnika, gdzieś powiedzmy lampa gdzieś świeci, tu przejścia do pieszych, tutaj przy czerwonym świetle ktoś się musi za długo zatrzymać, więc coś zrobić, żeby zmienić. Jest takie drobne kosmetyczne sprawy.
Jak podkreśla Agnieszka Kozielska, przewodnicząca zarządu dzielnicy Północ, miniony rok przyniósł wiele dobrego.
Udało nam się załatwić utwardzenie parkingu przy cmentarzu. Także nasza największa bolączka, łącznik Janiego Jaskółcza. Jest to odcinek drogi, który o które walczyliśmy ponad dziesięć lat i w końcu udało się to wydeptać.
Z kolei dzielnica Chwałowice walczy głównie z problemem niskiej emisji. Obniżenie niskiej emisji to sprawa priorytetowa na przyszłość.
Likwidacja niskiej emisji, począwszy od tego, co robimy, aż do familoków i inne osiedla i budynki mieszkalne po drodze. Remont nawierzchni dróg pierwszego maja, Zwycięstwa, Śląska. To są takie największe problemy, które idą w dobrym kierunku. Jesteśmy w trakcie przygotowania tego wszystkiego i będzie coraz lepiej.
Problem niskiej emisji wiąże się głównie z funkcjonującą na terenie dzielnicy kopalnią.
To są takie górnice, takie dzielnice pogórnicze, tu kopalnia jeszcze jest czynna bardzo dobrze, ona daje miejsca pracy dla naszego miasta, ale to są właśnie problemy związane bardzo często ze szkodami górniczymi, uporządkowaniem terenu, no to jak wszystkie, wszędzie niska emisja, ona dokucza wszędzie, w całym mieście.
W dzielnicy Niedobczyce w minionych latach również nie brakowało inwestycji.
Dzielnica ożyła, szczególnie teraz w ostatnich latach zostało zrobionych bardzo wiele inwestycji.
Na spotkaniu sprawozdawczym w Niedobczycach, które odbyło się trzeciego kwietnia, dyskutowano również o problemach, z jakimi boryka się ta dzielnica.
Mieszkańcy przede wszystkim mają problemy z szkodami górniczymi, a właściwie z drogami też przy okazji. Specjalnie chodzi o ulicę Zagłoby, tam gdzie jest zalew. Zalewa cały czas woda tą ulicę i mieszkańców kilka do pięciu domów zawsze to jest zalewane. To jest problem i szkód górniczych, ale także problem miasta, problem dróg, że tak powiem.
Kolejne spotkania sprawozdawcze już dziewiątego kwietnia. O godzinie szesnastej będą mogli porozmawiać o swojej dzielnicy mieszkańcy Wielopola w zespole szkolno-przedszkolnym numer jeden. O godzinie osiemnastej spotkanie odbędzie się w Golejowie, w tamtejszej remizie Ochotniczej Straży Pożarnej. Ostatnie w tym roku spotkanie sprawozdawcze zaplanowano dziesiątego kwietnia w dzielnicy Maroko Nowiny, w tamtejszym zespole szkół numer trzy o godzinie siedemnastej. I to już wszystkie informacje, jakie dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia za tydzień.